Czy zdarzyło Ci się kiedyś kupić coś dla tej wymyślonej, wyidealizowanej wersji siebie? Tej, którą chciałabyś być, a niekoniecznie jesteś? Może masz w swojej szafie pełno szpilek, których nigdy nie nosisz, ale trzymasz je, bo w głowie widzisz tą idealną wersję siebie, która elegancko ubrana w pięknych szpilkach popija sobie kawę w modnej kawiarni. Albo w twojej szafie zalega sprzęt i ciuchy do jogi, której nawet nie lubisz, ale oczami wyobraźni widzisz siebie ćwiczącą w letni poranek na trawie w ogródku. I ta prawdziwa, realna wersja ciebie wciąż obiecuje sobie za tydzień, od poniedziałku, od nowego roku, ale jeszcze nie teraz. To nie jest dobry moment. W twojej głowie oczywiście wszystko się już dzieje, ale ty się jeszcze troszkę wstrzymasz. Wszyscy znamy tą wersję siebie, którą trzymamy gdzieś tam głęboko w serduszku. To wyidealizowane ja, pełne ambicji i nadziei na przyszłość, które robi super rzeczy, które świetnie się ubiera, które, no właśnie, które nie jest z nami, ale chcielibyśmy, żeby było. I w tym filmie omówimy sobie ten temat, a ja przedstawię Wam sposoby na to, jak uwolnić się od tych rzeczy, które właśnie symbolizują te nasze niespełnione marzenia, to nasze ja, którego wciąż nie możemy dogonić, którego być może nawet tak naprawdę w gruncie rzeczy wcale doganiać nie chcemy. Zrozumienie i rozdzielenie tego prawdziwego ja od tej wyidealizowanej wersji daje ogrom ulgi. Także jeżeli jesteś gotowa, gotowy pożegnać się z tymi wszystkimi rzeczami, które obiecałaś sobie, że kiedyś użyjesz, to zapraszam Cię do wysłuchania. Ok, więc tak już dla stuprocentowej jasności. Szybka definicja, czym jest fantasy self? Fantazyjne ja to wyidealizowana wersja nas samych, którą pragniemy być, ale w rzeczywistości do niej nie dążymy. To ta część nas, która kupuje przedmioty z myślą o przyszłości, której tak naprawdę nigdy nie realizujemy. Może to być wizja siebie jako malarza, maratończyka, podróżnika albo osoby, która ubiera się w określony sposób, zachowuje w określony sposób. Przykładowo, możemy sobie kupować ubrania sportowe z nadzieją, że regularnie będziemy biegać, choć ostatecznie nigdy się do tego nie przekonujemy. Albo na przykład podobają nam się kobiety w szpilkach. Same chciałybyśmy w tych szpilkach chodzić. Wyobrażamy sobie siebie e, właśnie w jakichś fajnych stylizacjach z butami na obcasie, ale kiedy już ubieramy te szpilki, bo no, stwierdziłyśmy, okej, tyle ich już mamy, to trzeba spróbować, to nie jest to. Zawsze jest w głowie to, że nie będzie wygodnie, że jakoś to do nas nie pasuje, że przecież masz też sporo fajnych butów na płaskim obcasie, które są dużo wygodniejsze i w zasadzie pasują do wszystkiego. Jeżeli ktoś faktycznie ma chodzić w szpilkach, to bez względu na wszystko będzie w tych szpilkach chodzić, będzie wymyślać sobie outfity i e, tak dobierać szpilki, żeby po prostu jak najczęściej móc ubrać wysoki obcas. Jeżeli ktoś do tego nie pasuje, to po prostu będzie sobie wiecznie szukał wymówek, a w głowie nadal będzie miał e, wizję siebie właśnie w tych butach. I analogicznie do wielu różnych innych sytuacji. I teraz pytanie, dlaczego my gromadzimy takie rzeczy? Trzymanie się tego typu rzeczy może wynikać z takiego, powiedzmy, poczucia potencjału, jakie one nam dają. Każdy przedmiot, który symbolizuje nasze niewykorzystane możliwości, może wywoływać nadzieję na to, że pewnego dnia staniemy się tą osobą, tą, którą chcielibyśmy być. Natomiast zamiast inspirować nas do działania, te przedmioty często stają się źródłem frustracji, przypominając o tym, czego nie zrobiliśmy. Zajmują przestrzeń w naszych domach, ale także w naszych umysłach, blokując miejsce na to, co naprawdę ważne. I teraz jak rozpoznać te przedmioty, które należą do naszego fantasy self? Po pierwsze, analiza posiadanych rzeczy. Pierwszym krokiem w procesie declutteringu jest spojrzenie na wszystkie rzeczy, które posiadamy i zadanie sobie kluczowych pytań, takich jak: czy rzeczywiście tego używam? Czy to pasuje do mojego obecnego stylu życia? Czyli wracając do poprzednich przykładów. Jeżeli mamy w domu coś, co kupiliśmy na przykład parę lat temu, z myślą o tym, że właśnie będziemy uprawiać jakiś sport, będziemy ubierać się w coś, będziemy, nie wiem, uprawiać jakieś hobby i tak naprawdę nigdy się za to nie zabraliśmy, to prawdopodobnie to są właśnie te rzeczy, które kupiliśmy dla naszego wyobrażenia o sobie, a nie dla nas. Bo często bywa tak, że my po prostu widzimy coś u kogoś, widzimy, że ta osoba czerpie z tego przyjemność, albo jest to modne, fajne, mówi się o tym i my po prostu czujemy taką zewnętrzną presję, że też powinniśmy to lubić, też powinniśmy to robić, też powinniśmy ubierać się czy wyglądać w jakiś określony sposób, więc kupujemy sobie te rzeczy, które nam w tym pomogą, ale jeżeli one nie są dopasowane tak naprawdę do nas i tego, co my lubimy, no to po prostu będą zalegać. Kolejna rzecz, o której trzeba pomyśleć, to zidentyfikowanie najbardziej problematycznych obszarów w naszym domu, czyli takich miejsc, w których możemy te przedmioty gromadzić. To może być garaż, gdzie trzymamy właśnie sprzęt sportowy, to może być jakiś pokój hobby, to może być nasza szafa, albo na przykład spiżarnia pełna azjatyckich różnych tam produktów, które kupiliśmy z myślą o tym, że będziemy gotować właśnie azjatyckie dania, bo zrobiła się na to moda, ale my ani nie lubimy kuchni azjatyckiej, ani nie lubimy gotować. No ale po prostu chcieliśmy je mieć, bo cały czas liczyliśmy, że a może kiedyś jednak je zużyjemy. Rozpoznanie takich miejsc zaoszczędzi nam po prostu czas i pozwoli skupić się na konkretnych obszarach, gdzie faktycznie mamy te rzeczy, które gromadzimy dla naszej wyobrażonej wersji siebie. Kiedy już mamy zidentyfikowane te obszary, kiedy wiemy już, co jest tymi fantazyjnymi przedmiotami, przychodzi czas na pozbywanie się tych rzeczy.
I tutaj warto pamiętać o tym, żeby robić to z wyrozumiałością i akceptacją. Jednym z kluczowych elementów jest tutaj właśnie zaakceptowanie tego, że nasze zainteresowania się zmieniają. I nawet jeżeli kiedyś na przykład marzyliśmy o tym, że przebiegniemy maraton, to w międzyczasie okazało się, że znacznie bardziej cieszy nas joga czy spacerowanie po lesie, a niekoniecznie bieganie. Więc zamiast kurczowo trzymać się tego, co już przeminęło, co już zupełnie nie jest częścią naszego życia, warto zrozumieć, że po prostu pożegnanie się z tymi rzeczami i z tym wyobrażeniem jest czymś naturalnym, tak? Tak samo jak, słuchajcie, pogodzenie się z tym, że po prostu pewnych rzeczy nie lubimy, że pewne rzeczy nas nie interesują, że coś nam się być może podoba u innych, na innych, ale w naszym przypadku, na nas, to się po prostu nie sprawdza, nie czujemy tego. To nie jest nasz vibe, to nie jest, są nasze klimaty i to jest jak najbardziej okej. Każdy z nas jest inny i wcale nie musimy być jak te papugi e, i odgapiać od siebie, bo coś jest modne, bo coś się sprawdza u kogoś. U nas zupełnie może sprawdzać się coś innego i to jest moim zdaniem no, jedna z ciekawszych rzeczy, tak, że właśnie możemy robić różne rzeczy, inspirować się, ale nie kopiować. I oczywiście tutaj takim wyzwaniem sporym może być pozbycie się poczucia winy, które będzie pojawiało się, kiedy będziemy myśleć w ogóle o tym, że trzeba się czegoś pozbyć. Może to być na przykład poczucie winy wynikające ze zmarnowanych pieniędzy albo niespełnionych marzeń czy ambicji. Natomiast tutaj warto przypomnieć sobie, że pozbywanie się rzeczy, pozbycie się jakichś rzeczy, które już są nam niepotrzebne, które nam nie służą, wcale nie oznacza rezygnacji z marzeń, a raczej uznania tego, że nasze priorytety po prostu się zmieniają. Takie podejście na pewno pomoże nam lepiej poradzić sobie z tymi emocjami, które się pojawiają, które nie do końca są pom- dla nas wygodne i które po prostu możemy odbierać jako coś takiego negatywnego i nieprzyjemnego. Natomiast przejście przez to sprawi, że będziemy lepiej skupiać się na tym, co faktycznie jest dla nas ważne, co aktualnie jest naszym priorytetem. Chodzi tutaj o zaakceptowanie naszego aktualnego stanu rzeczy. Takie pogodzenie się z rzeczywistością. Choć z drugiej strony to przywiązanie do rzeczy, które symbolizują nasze wyidealizowane ja, może jednak utrudniać nam pogodzenie się czy zaakceptowanie naszej rzeczywistości. Warto więc jeszcze raz i jeszcze raz zastanowić się, co na tym etapie życia ma dla nas największe znaczenie, na czym chcielibyśmy się skupić, jakie aktywności faktycznie realizujemy i co sprawia nam realną przyjemność. Dlatego podczas porządkowania, przeglądania tych rzeczy warto zadawać sobie pytanie, czy to jest coś, co jest dla mnie użyteczne, bądź też przynosi mi radość? Jeśli tak, no to tutaj nie ma tematu. Jeśli nie, no to znak, że być może Jest to właśnie jeden z tych przedmiotów, którego już tak naprawdę dawno powinno tutaj nie być. I teraz kilka wskazówek, które po prostu mogą pomóc Wam w tym procesie declutteringu. Zacznij od małych kroków. To jest taka bardzo uniwersalna zasada, którą ja wiecznie powtarzam, więc podejrzewam, że jeżeli mnie oglądacie, to już nieraz o tym słyszeliście, ale zawsze lepiej skupić się na jakimś małym fragmencie tego, co mamy do zrobienia, a nie na wszystkim naraz, tak? Ustalić sobie po prostu takimi małymi krokami, co po kolei możemy robić, za co się zabrać, bo wtedy będzie nam dużo łatwiej po pierwsze właśnie się za to zabrać, a po drugie e, zrobić to do końca i czuć satysfakcję właśnie z zaczętego i dokończonego procesu. Skup się na kategoriach zamiast na całych pomieszczeniach. Warto podzielić sobie te rzeczy na kategorie i po prostu przechodzić od jednej do drugiej. Tak, nie zaczynać wszystkiego naraz, nie rozgrzebywać na przykład całego pokoju, całego jednego pomieszczenia, tylko właśnie robić sobie to małymi krokami z podziałem na różne kategorie. Wypróbuj zasadę jednego dotknięcia. I ta zasada polega na tym, że decydujemy od razu, kiedy dotkniemy daną rzecz, czyli nie odstawiamy, nie zostawiamy jej, żeby nie wiadomo ile się nad nią zastanawiać, tylko najlepsza jest ta pierwsza myśl, ona jest prawdopodobnie zazwyczaj najbardziej szczera i oczywiście, że będą takie rzeczy, przy których będziemy się wahać, więc zostawiamy sobie tam jakiś margines. Natomiast w przypadku większości polecałabym właśnie kierować się tą pierwszą myślą, tak? No bo to właśnie jest ten nasz taki naturalny, wewnętrzny głos, który nam podpowiada, nie, nie używasz tego. I dopiero jak my damy sobie trochę więcej czasu, to zaczynamy myśleć, no ale to, no ale co jeśli, no ale co gdyby. I właśnie wtedy zaczynamy sobie szukać różnych wymówek, które będą nas powstrzymywać i tylko utrudniać nam decyzję. Wiadomo, nie chodzi o to, żeby podejmować ją pochopnie. Można sobie dać trochę więcej czasu, to znaczy wziąć tą rzecz do ręki, zastanowić się przez chwilę, ale z takim nastawieniem, że jak ją odłożę, to już będę wiedzieć, co mam zrobić, tak? Jakiś margines sobie daję na te rzeczy, których no po prostu no, no nie jestem w stanie powiedzieć teraz, jestem niepewna, ale w przypadku większości myślę, że raczej jesteśmy w stanie powiedzieć tak lub nie. Kolejny sposób to przechowywanie rzeczy w sposób praktyczny, czyli taki, który ułatwia nam korzystanie z nich. Po prostu nie są gdzieś tam, wiecie, upchane, że żeby się do nich dostać, my musimy wyciągnąć pół szafy i są gdzieś tam przygniecione, tylko faktycznie możemy z nich korzystać, bo może się zdarzyć tak, że wcześniej nie używaliśmy ich, bo po prostu nie chciało nam się ich szukać, wygrzebywać gdzieś tam z czeluści naszych szaf, a w momencie, kiedy na przykład ustawimy te dane rzeczy w miarę łatwo dostępnym miejscu, to wtedy faktycznie zaczniemy z nich korzystać. No i ostatnia rzecz, przekazywanie rzeczy innym. Myślę, że to jest na pewno łatwiejszy sposób dla nas, jeżeli mówimy tutaj o pozbywaniu się jeszcze dobrych, sprawnych rzeczy, niż ich wyrzucanie, tak? Mamy tą świadomość, że jak ją komuś oddamy, to ona faktycznie komuś na przykład będzie służyć. I My pozbędziemy się problemu, a ktoś zyska na przykład przydatny przedmiot. Więc jeżeli tylko macie taką możliwość, popytajcie znajomych, popytajcie ludzi dookoła Was, czy akurat czegoś takiego nie potrzebują, bo wtedy po prostu też Wam będzie łatwiej. I teraz kilka korzyści, które wynikają właśnie z pozbycia się tych rzeczy należących do naszej fantasy self. Pierwsze, więcej przestrzeni fizycznej i mentalnej. Mniej rzeczy oznacza mniej bałaganu. Dom staje się bardziej przestronny, a Ty czujesz się mniej przytłoczona. Daje to także poczucie wewnętrznego spokoju. Mniej stresu. Im mniej rzeczy posiadasz, tym mniej musisz się nimi martwić. Nieużywane przedmioty nie będą przypominać o nieosiągniętych celach, co zmniejsza uczucie frustracji i poczucie winy. Lepsze zrozumienie siebie. Kiedy odrzucisz rzeczy, które nie pasują do Twojego obecnego życia, lepiej zrozumiesz, kim jesteś teraz, a kim chciałaś być w przeszłości. To jest klucz do świadomego życia. No i skupienie na tym, co naprawdę ważne. Pozbycie się fantasy self pozwala skoncentrować się na swoich obecnych pasjach, priorytetach i relacjach. Twój czas i energia zostaną skierowane tam, gdzie naprawdę chcesz je inwestować. Ostatecznie ten proces związany z pozbywaniem się rzeczy należących do e, naszego wyobrażenia o nas, to nie jest tylko kwestia takiego fizycznego porządkowania przestrzeni, ale także taki głębszy proces mentalny i emocjonalny. To jest moment, w którym możemy zaakceptować, że nasze aspiracje, nasze marzenia, priorytety się zmieniają. I to jest jak najbardziej w porządku. Uwalniając się od tych rzeczy, my zyskujemy przestrzeń nie tylko w domu, ale również w naszym umyśle. Można powiedzieć, że jest to jeszcze inny rodzaj właśnie porządkowania i odgracania, w którym my lepiej poznajemy siebie, tak? No bo pozbywając się takich rzeczy, które właśnie kupiliśmy, bo coś sobie wyobrażaliśmy, zaczynamy widzieć, że właśnie może nie do końca byliśmy ze sobą szczerzy, tak? Że w gruncie rzeczy lubimy inne rzeczy, że w gruncie rzeczy inne rzeczy, <laughs> kurczę, jakie masło maślane, ale no wiecie, o co chodzi, tak? Inne rzeczy przy-, sprawiają nam przyjemność i po prostu chodzi o to, żeby kierować się właśnie tym, co jest nasze, a nie tym, co przychodzi do nas z zewnątrz. Dzięki temu dajemy sobie szansę na dużo bardziej autentyczne życie, zgodne z nami. To porządkowanie fantasy self to jest, powiedzmy, że taka podróż. Podróż do lepszego poznania siebie i tego, co nas faktycznie cieszy, co sprawia nam przyjemność. Nie chodzi o to, żeby rezygnować właśnie z marzeń, ale żeby realistycznie na nie spojrzeć, tak? I zadać sobie pytanie, czy to są naprawdę nasze marzenia, czy one wynikają z naszych realnych potrzeb, czy może właśnie to przyszło do nas z zewnątrz i wydaje nam się, że to powinny być nasze marzenia. Podam Wam przykład, bardzo dobry, myślę. Ja lubię podróżować i zawsze marzyło mi się, żeby podróżować na pełen etap, etap, etat, Na zasadzie, że po prostu ja żyję w podróży, wracam na chwilę do Polski i jadę znowu. I było tak przez trzy lata. W ten sposób żyliśmy z moim mężem. Natomiast po naszej dziesięciomiesięcznej podróży, intensywnej podróży po Ameryce Południowej, doszliśmy do wniosku, że no jednak to nie jest już nasze marzenie. Że doświadczając tego na własnej skórze, okazało się, że my lubimy podróżować, ale jednak nie musimy być w podróży non-stop, że to po prostu nas jednak nie kręci. I o ile na początku faktycznie nam się podobało, tak z czasem uznaliśmy, że wystarczy. I może to, to jest troszeczkę inny przykład, tak, bo jednak my to zrobiliśmy, spróbowaliśmy, a nie tylko o tym marzyliśmy, ale wiecie, wiele osób o tym marzy. I marzą o tym, bo właśnie to na przykład stało się modne, bo to robi wiele osób w internecie. I wydaje się niejednej osobie, że być może to jest też jej spełnienie marzeń, a może być zupełnie inaczej. A więc pozbywając się tych zbędnych rzeczy i związanymi z nimi niespełnionymi marzeniami, dajemy sobie szansę po prostu na takie bardziej autentyczne życie w zgodzie z samym sobą. To z kolei pozwala nam budować nową wizję przyszłości, już w oparciu o te nasze potrzeby, tak? Te realne potrzeby, które wynikają z, z naszego wnętrza, tak? Z tego, co, czego my chcemy, tego, co my lubimy, a nie tego, co właśnie widzimy dookoła siebie. Myślę, że tutaj też warto kierować się po prostu naszymi działaniami. Jeżeli o czymś marzymy, ale nie robimy absolutnie nic w kierunku, żeby te, to marzenie zrealizować, to właśnie może to jest też takie wyobrażenie tylko o tym, że my widzimy siebie w jakiejś roli, w konkretnej sytuacji, robiących coś, ale tak naprawdę wcale tego nie chcemy, bo to, co jest teraz, nam się podoba i jest okej, ale czujemy taką presję, że powinniśmy chcieć czegoś innego, chcieć czegoś więcej, whatever. A właśnie chodzi o to, żeby być szczerym z samym sobą. I po to jest cały ten proces pozbywania się rzeczy fantasy self. Tylko wtedy, kiedy właśnie przestaniemy tak kurczowo trzymać się tego wyobrażenia, tego, co byśmy chcieli, ale do tego nie dążymy, to będziemy mieć szansę na poznanie tego prawdziwego ja, tego siebie, tak? I tego, co, czego my naprawdę chcemy. Mogli, będziemy po prostu mogli zacząć żyć w zgodzie z tym, kim jesteśmy, a nie z wyidealizowaną wersją nas samych. I to oczywiście nie będzie łatwy proces, bo my przywiązujemy się do rzeczy, przywiązujemy się do tej wizji siebie yy, i po prostu możemy, może nam być trudno z tego zrezygnować, bo właśnie to będzie oznaczało poniekąd pogodzenie się z tym, że to nie nastąpi, że nie będziemy tacy, nie będziemy robić tego czy tamtego, ale warto sobie dać czas i zacząć nad tym pracować, tak? I tak jak zawsze mówię, jeżeli nie jesteśmy w sam, sami w stanie przepracować sobie pewnych rzeczy, to warto zgłosić się o pomoc, tak? Porozmawiać z terapeutą, podzielić się swoimi przemyśleniami, swoimi jakimiś bolączkami, bo to może po prostu przyspieszyć ten proces, ułatwić go nam. I właśnie ten proces pozbywania się fantasy self i tych wszystkich rzeczy, które ją reprezentują, to jest krok w stronę takiego prostszego i autentyczniejszego życia, które jest poniekąd jednym z celów minimalizmu i właśnie takiego intencjonalnego pozbywania się nadmiaru zbędnych rzeczy. Dlatego jeżeli faktycznie chcemy to robić dobrze, chcemy, żeby wynikły z tego pozytywne dla nas rzeczy, to to jest między innymi ten punkt, o którym powinniśmy pamiętać. Okej, to by było na tyle. Podzielcie się swoimi historiami, bo być może wcześniej nie myśleliście o tym w ten sposób, a po czasie teraz jak usłyszeliście, to no, okazuje się, że część z tych rzeczy, których się pozbyliście, właśnie należała do waszej fantasy self. Jestem bardzo ciekawa waszych historii. U mnie też by się pewnie więcej oprócz tych podróży znalazło. Natomiast może w innym filmie albo po prostu będę się ewentualnie dzielić tutaj w komentarzach i rozmawiać. Jeżeli Wam się podobało, to oczywiście zachęcam Was do subskrypcji, do lajkowania. Tymczasem dziękuję za oglądanie, no i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!